Dzień dobry, kochani. Witam się z Wami na kanale Jolki Trzy Dobre Światy 15 września. Mamy dzień uniwersalny 6 w kluczu 24, 33 z ogólnego liczenia. Moi kochani, 15. Kolejna zwykła, niezwykła liczba, bo 15, moi drodzy, ja mówiłam już o tym, to jest taka szóstka, nie szóstka, a mamy w dniu 15. I tutaj można powiedzieć, że jest to bardzo emocjonalna wibracja. Mamy jedynkę, która zaczyna, i piątkę, która chce doświadczać, więc tutaj może sugerować takie nowe początki, tak? Taką odwagę wręcz połączoną z brawurą do działania, czego szóstka absolutnie nie lubi, bo szóstka chce mieć spokój, szóstka chce mieć harmonię. Piątka to, kochani, planety, które ją reprezentują, to Jowisz, Merkury, w zależności od systemu, a jedynka to Słońce, tak? Czy Jowisz? Dużo, dużo, dużo więcej. Słońce chce świecić, chce błyszczeć, chce zasilać wszystko, a szóstka to Wenus, ona chce odpoczywać, tak? Piętnastka w tarocie to diabeł, kochani moi. I wiedzmy, że diabeł symbolizuje, kochani, pokusy, tak? Dajemy się na coś skusić albo nie. Ale ta piętnastka jest w dniu, 24 w kluczu, a tu jest duża energia zaopiekowania, potrzeby opiekowania się innymi. I 33, <coughs> przepraszam najmocniej, wibracja mistrzowska. Mówi się, że to wibracja Chrystusowa. I znowu, nie wiem, wczoraj wylosowałam kartę 14, a dziś wypadła karta o numerze 33. I moi kochani, to 33 dzisiaj przychodzi do nas z pytaniem, czy skupiam się na tym, co tracę lub zyskuję. No, powiem, że przy tej 15, <laughs> no to może takie pytanie tutaj być bardzo na miejscu. Ale jakie tu mamy pytania? Czy przechodzisz przez jakąś zmianę? Czy boisz się puścić z powodu tego, co możesz stracić? Co by było, gdybyś przeniósł swoją uwagę z tego, co możesz stracić, na to, co możesz zyskać?
Zakończenia są w rzeczywistości nowymi początkami. No to tutaj by mi to bardziej pasowało <laughs> przy karcie transformacji, a transformacja w tarocie to, pamiętacie, karta śmierci. I co możemy dziś zrobić? Dzisiaj zrób listę wszystkich rzeczy, które zyskasz dzięki zmianie, przez którą przechodzisz. Poczuj swoje serce, weź oddech i pogłęb zaufanie. Nadchodzą niesamowite rzeczy. I moi kochani, dzisiaj księżyc wszedł do raka. Tam się czuje doskonale, bo rak to jego miejsce w kosmogramie, jego władztwo. On się tu czuje najlepiej, czuje się jak w domu. To jest nasza głębia, nasze korzenie. I również poniedziałek to dzień księżyca, więc ja tu życzę przy tej okazji bardzo głębokich wglądów nam wszystkim. I co jeszcze bym mogła powiedzieć, kochani, że zresztą każdy z nas to wie, ja się tu nie będę za bardzo wymądrzać, ale życie jest zmianą i król mieczy w odwróceniu jako energia ta główna nasza, a dwie buławy w tle. I popatrzcie się, dwie buławy to jest kolejny temat zmian, czas na zmiany, tak? Tu jest ta gotowość do zmiany, więc jest to zaproszenie nawet w tarocie, w tle czytania, czemu to się wydarza, do tego, abyśmy nie bali się tego, co nadchodzi, nie bali się odważnie spoglądać przed siebie i dokonywać świadomych zmian, świadomych wyborów tego, co chcemy doświadczać. I dzisiaj jest taka, bo król mieczy to jest energia takiego mądrego władcy, który może i ma w sobie taką surowość, niedostępność, ale bo to jest, kochani, koziorożec wodnik, czyli tutaj bardzo silnie saturniczna energia i uraniczna przebija, ale ten król w pozytywie, on ma taką jasność umysłu, ma Wiedzę popartą doświadczeniem. Potrafi odciąć to, co mu nie służy, ale w odwróceniu tu musimy wystrzegać się właśnie tej brawury, braku dyscypliny, takiej zapalczywości, tego, co może nas pociągnąć nie w tym kierunku, w którym byśmy chcieli podążać, bo pytanie jest, czy skupiam się na tym, co tracę lub zyskuję. Na czym ja się skupiam? Bo jeżeli chcemy coś zyskać, a jest to podszyte nieczystą intencją, to też nas może pociągnąć w kierunku tego diabła, tak? Jakiegoś uzależnienia od jakiegoś chcieństwa. Tutaj możemy patrzeć w szerokim aspekcie na tą wibrację. Nie bądźmy zbyt gwałtowni, zbyt, można powiedzieć, dzisiaj zapalczywi, może nawet i zacietrzewieni w tym, co byśmy chcieli osiągnąć, bo energie bardziej nas skłaniają do takiego intuicyjnego działania, do przyglądnięcia się, co nas bardziej pociąga. Czy przechodzisz przez jakąś zmianę, przyglądnij się, co się w twoim życiu zmienia, dokąd chcesz podążać, czy wszystko jest dobrze przemyślane, zaplanowane. Jeszcze jesteśmy w sezonie Panny, więc tutaj zdecydowanie możemy zaplanować wszystko, nawet bym powiedziała z dokładnością. Nie bójmy się zmian, byle wystrzegać się dominacji, byle wystrzegać się cynizmu, bo przy tej 15, gdzie jesteśmy, ta energia potrafi nasiąknąć emocjami jak gąbka, aż się przelewać, potrafi też doprowadzić do takiego aż spinania się, jeżeli nie dostajemy tego, czego oczekujemy, na czym się można powiedzieć, zawieszamy, zafiksujemy, tak? Zobaczmy, jakie tu podpowiedzi są. I też powiem, że lepiej jest przyglądać się i pomagać zmianom, czyli przechodzić je świadomie, niż czekać na wierzę Boga, tak? Czyli na to, aż los za nas zdecyduje, bo zmiany i tak przyjdą, a wielu z nas nie lubi zmian.
Nie lubi, jak się coś dzieje, jak się zmienia. A teraz w czasie, kiedy Uran wszedł do Bliźniąt, kochani, naprawdę świat jakby przyspieszył i wszystko, włącznie z technologią, w takim tempie idzie do przodu, że może nas to przerażać. Ten hojność niedawno była, ten natłok informacji i natłok zmian, które wkraczają w nasze życie. Więc bądźmy poinformowani, bądźmy gotowi, bądźmy ciekawi, ciekawością piątki i otwarci, niezblokowani. Hojność to wielka zaleta duchowa. Oznacza radość z pomyślności innych, nawet gdy ty sam nie masz czego świętować. To stan umysłu, dzięki któremu dajesz z radością, nie oczekując niczego w zamian. Wyciągnięcie tej karty stanowi zachętę, abyś był hojny i oznacza, że jesteś już gotów, by aspirować do tej szlachetnej cechy. Anielska mądrość zachęca, byś ofiarował siebie samego swobodnie, otwarcie i z miłością. Za hojność czeka cię wielka nagroda, ponieważ wszystko, co rozdajesz ze szczerego serca, wraca do ciebie po wielokroć. Afirmacja: moje serce jest hojne, moi kochani. Taka podpowiedź anielska przy dzisiejszej wibracji tego odwróconego króla mieczy. Nie walczmy o coś, żeby zatrzymać na siłę. Poddajmy się zmianom, bo czasem właśnie taka brawura, takie pójście w zaparte niczemu nie służy. Tutaj otwórzmy swoje serca, zobaczmy, czym się możemy dzielić, otwórzmy się na zmiany i pamiętajmy, że na tą szóstkę może się złożyć taka trudniejsza wibracja, właśnie jaką jest piętnastka, która daje niesamowitego powera, ale jeżeli ktoś ma silne szóstki w swoim portrecie, może wprowadzić wiele takiego zamieszania i nie widać wtedy tej Wenus, która chce spokoju, chce harmonii, tylko jest wprowadzona właśnie taka dysharmonia, destabilizacja, coś, co nas rozprasza, można powiedzieć od środka, co nas wprowadza w taki zamęt i chaos, taki pęd. A szóstki z natury mają w sobie też dużo lęków, więc może dzisiaj być, można powiedzieć, różnie, ale ja Wam życzę pięknego poniedziałku właśnie w tej intuicji. Posłuchajmy głosu serca, bo mamy księżyc, który wszedł do swojego władztwa, do raka, więc przyjrzyjmy się tym emocjom, czy czegoś nie ma za dużo. Zobaczmy, co nami kieruje i na czym się skupiamy, tak? Na stracie, na prawdzie czy na zysku. I jaka jest przy tym intencja, bo intencja to jest to, co jest najważniejsze, z jaką intencją coś się wydarza. Ja Wam dziękuję za dziś. Już tradycyjnie proszę o te łapki w górę i o jakiś znak, komentarz. Zostawcie coś, jakiś ślad po sobie. Do usłyszenia i zapraszam na następny film. Pa.